Pewnie zastanawiacie się, dlaczego jestem w szafie.
<laughs> Otóż... O tak.
Zjebałem.
Hasiek! Hasiek, słuchaj! Hasiek! Hasiek!
Przelikat!
Słuchaj, właśnie miałem telefon prezesa i dzwonił do mnie i jest niezadowolony ze sprzedaży, bo nam spada minus 300%.
Wypuść mnie!
I to wszystko po twoim spocie reklamowym, który zrobiłeś. Słuchaj, musimy to nareperować. Teraz nie ma tak, czy będziesz siedział w tej szafie, czy nie będziesz siedział w szafie. Mamy 2 dni na to. Dał nam prezes tyle czasu. Potem nam konfiskuje zabawki, jedzenie, butelki z mlekiem, wszystko, nawet pieluchę ci zabiorą. Więc jeżeli chcemy...
Nie! Ja lubię moją pieluchę.
No, więc... <laughs> No, domyślam się, więc musimy zrobić, żeby po prostu, wiesz, wyświetlenia znowu poleciały do góry na naszych reklamach. Więc lecimy.
To ja mam pomysł, tak. A mogę wyjść z szafy?
Ty masz pomysł, aha.
Bo mogę, proszę.
Ach, dobra, wyłaź z szafy.
Jej!
Ale jak pomysł będzie głupi, to siedzisz tutaj tydzień kolejny.
Słuchaj, więc plan jest!
No.
Ła.
To jest cały twój plan? To jest wszystko?
Nie, patrz. Bo musimy wziąć nowego niedźwiedzia. I
Okej, skąd ja ci wytrzasnę nowego niedźwiedzia? My mieszkamy na osiedlu. Tutaj niedźwiedzie nie pojawiają się z dupy.
zagram wtedy. Na Enebie super gierki, tani, tani gierki. Link w opisie, let's go! Lecisz, dawaj, dawaj, dawaj. Impra. Na gitarze. I on przyjdzie.
I przyzwierz niedźwiedzia.
Tak. Nie no, ale co niedźwiedzie lubią? Niedźwiedzie lubią mięsko, miód i dobrą muzykę.
Miód. Miodek. Której nie możemy zapewnić.
Tym razem nie wybuchamy niedźwiedzia, no bo kto lubi umierające niedźwiedzie? No nikt.
To był twój... Nie pamiętam, no ale chyba to twój pomysł.
Nie, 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 nie. To ty się chciałeś go pozbyć i zamówiłeś dynamit, więc to był twój wina.
Nie. Nieprawda.
Tak, tak.
Nieprawda.
No, nie kłóć się. No.
Okej, dobra. No to plan jest taki.
I uczymy go pływać.
Idziemy do lodów. Co?
No.
Dlaczego go uczymy pływać?
A czemu nie?
Niedźwiedź pływa w komputerowym sklepie?
Ale musimy nadrobić pieniądze, więc musimy wydać jakieś bonusy, produkty bonusowe, kąpielówki, bikini.
Co? Może komputer jeszcze mu wrzucimy do środka? Zima idzie! A ty... Co ty chcesz? Mydło reklamować?
Nie, nie, nie wsadzamy go do wanny.
A w sumie... Ale to jest...
Bikini, kąpielówki, kremy do opalania.
Ale ten Patrz, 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 patrz. Ej, ten pomysł z mydłem to nie jest zły. Umyjemy niedźwiedzia i powiemy, że twoja sierść może wyglądać tak jak tego niedźwiedzia. Pimpka weźmiemy, wsadzimy z niedźwiedzia. Pimpek, przestań jeść moje klocki. Chodź, siadaj na mnie.
Został jeden.
Weźmiemy jedzenie jakieś, żeby zwabić tego niedźwiedzia.
Idziemy do lodóweczki, bierzemy fanty jakieś, coś co nie... Co tu komputer mój robi gamingowy? Coś ty mi tu zrobił w tej kuchni.
Przecież ja byłem w szafie!
No ale to kto mi tu...
No nie tylko ja tu mieszkam. Czemu wszystko co złe to ja?
Ale co to ma znaczyć? Ale co?
Jak zaczniesz mnie szanować, to daj mi znać. Ja
<laughs> Co ty robisz? Dlaczego wszedłeś do szafki?
wyjdę stąd, jak zaczniesz mnie szanować.
No wchodź! No, co tam zjadłeś?
Ciacho.
I czemu się zrobiłeś zielony?
Nie, to było niedobre, ciacho.
Chodź, chodź.
Z rodzynkami.
Parówy mu wsadzimy. Na pewno lubi parówki. Patrz, jaki zestaw ma. 20 parówek za 2,90. Promocja była. Aż 5% wkładu mięsa. Zarąbiste. Uwielbiałem je jeść. Jak...
Ja jeszcze bułę wezmę.
A po co ci była?
A czemu leżysz głową na niej? Na tych parówach?
<laughs>
To jest no nie to reklama! To w nocy! Den, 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 den.
Weźmiemy za... Ej! A jak ty zadzwonisz na tego miśka? Miałeś zagrać na czymś. Nie masz...
Na fujarce, czekaj, tu była fujarka gdzieś, wyrzuciłem ją. Musisz do garażu mnie podjechać.
Fujarkę? Kurde.
Dobra, tu, o, tu zostawiłem.
No to graj.
Niezawodna.
No to graj.
Już? Idzie! Kubuś 2.
Gdzie?
No tam idzie!
Co? Nic nie widzę.
No idzie, idzie niedźwiedź na drodze, tu!
To idzie. Nikogo nie ma.
No jak to nie ma?
No nie ma nikogo.
No jak to nie ma? No właśnie biegnie na nas!
No skąd on się pojawił nagle?
Na trampolinę! Na trampolinę z nim!
Na trampolinę z nim! Ale nie na czemu na trampolinę? O, jak on skacze, ty!
Musimy go...
Wow! On mi odepnął trampolinę! Zostaw mnie, ty wariacie!
Szybko! Niedźwiedź!
Czekaj, czekaj, czekaj!
No nie! Niedźwiedź!
Ugryzł mnie! Tu go zgonimy, znaczy ten. Czekaj.
Nie, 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 patrz, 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 chodź niedźwiedź!
Co?
On ciebie chce. On...
On mnie bardzo chce, ten...
O, chyba mnie już, nie, jednak ciebie.
No bo parówki trzymam, parówki trzymam! Chodź tu, niedźwiedź, chodź tu. Wejdź tu, po dobroci. Ej, Hasiek, kręć to! Reklama na zjeżdżalni! Podejście pierwsze.
To jest! Czekaj, już! O, bo się przewróciłem! O!
Musisz go popchnąć od tyłu, żeby tu wszedł. Wsadź mu nie mydło, kijek, kijek mu wsadź.
Już! Kija! O! O! Niedźwiedź!
O, już prawie wszedł!
Niedźwiedź!
<laughs> Czemu nie zade mną? <laughs>
Prawie się udało!
Nie, nie udało się!
I.
A, dobra, przebieg po tym, o kurde, co on robi?
Niedźwiedź! A!
<laughs> Hasiek!
Uciekaj! Do domu!
Hasiek!
Musimy go domem wcisnąć!
Hasiek! Siadaj!
Ja wsiadam!
Siadaj! O! Siadaj szybko! Musimy go zabrać stąd, bo nam rozwali samochody!
Jestem!
Albo samochody jego przejadą. A to jest ostatni w tym sezonie. O, czekaj, bo on jest zbyt głupi.
A.
Dobra, ale muszę ci pokazać, jaki jest plan. Plan jest taki. Jedziemy tutaj.
Mhm.
Przechodzimy przez te drzwi i przepychamy go tutaj.
Myślisz, że tym? Myślisz, że kosiarką go przepchnę?
Nie! Nie! Nie kosiarką! Nie kosiarką! Jak ty chcesz miśka kosiarką przepychać?
Nie wiem jeszcze.
Ej, a chcemy...
Sprawdźmy.
Może sprawdźmy później, jak zrobimy już reklamę. Co ty na to?
To zawołamy kolejnego.
A, okej, dobra. Jak mówisz, że tak dużo w sąsiedztwie mamy miśków, to niech ci będzie.
No obok las jest.
Mhm.
No.
Misio! Misio! Chodź, mam paróweczki dla ciebie.
Jadę. O kurde, przepraszam.
A!
A! Gdzie jest misiek?
On właśnie tak jakby stracił orientację. Ale czemu kosiarą go chcesz popchnąć?
Misiek!
<laughs> Zostaw.
Misiek! Dawaj!
Misiu, mam paróweczki.
Miśku! O!
Twoje ulubione. No chodź, weź go wepchnij.
Dawaj, miśku!
Musisz go popchnąć tutaj.
No popycham go!
No.
O!
Musisz go potężnie popchnąć.
Czekaj, bo mu tyłek teraz strzyżę.
<laughs>
Dobra, czekaj. Hej, niedźwiedź.
No misiek, nie rób jaj.
Niedźwiedź. Dobra. Potrzebujemy...
A, nie mnie!
A! Niedźwiedź! Miśku! Gdzie biegniesz?
No to będziesz jadł teraz mokre parówki, ty parówo jedna. Hasiek, jak się wychodzi z tej... O, no tak się wychodzi.
Ty, bo niedźwiedź chce nam uciec.
No to mu nie pozwól.
No właśnie, staram się.
A! Ja wiem czemu, bo on się boi pływać. Jemu trzeba opony założyć. Ja mam takie oponki.
Dawaj oponkę.
Wiesz, do pływania.
Niedźwiedź jest!
Misiu, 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 misiu. No bo on tu się agruje na mnie, tylko nie wiem czemu dalej nie chce iść. No misiu, chodź, mam parówki. Dam ci paróweczkę. O, oj, popchnąłeś go.
O, poczekaj! O, o,
Wsadź mu w dupala ten kijeszek. On wtedy wejdzie tutaj, ja ci mówię.
o.
Wsadź mu, nie głowę swoją.
Staram się, staram się.
Czemu mu głowę wciskasz w tyłek?
No bo głowa jest większa niż kij.
Nic nie czuję. <laughs>
Niedźwiedź, no weź.
O, ej, no, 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 no.
No, niedźwiedź.
No, już prawie ci się udało. Dobrze ci idzie. Ja wiedziałem, że ty masz jakieś ukryte talenty. Jeden z nich to jest wpychanie swojej głowy w <laughs> tyłek niedźwiedzia.
Poczekaj, muszę iść po kolkę. Dawaj, niedźwiedź! No nie, dobra.
Nie, bo on się boi tej drewnianej posadzki, nie wiem czemu. Może ma jakieś złe...
To o, tak! Czekaj. O!
Pchaj go! Pchaj go! <laughs> Co ty robisz?
No ja nie wiem, no pan...
A może samochodem?
Misio! Czekaj.
Idę po samochód.
Ja idę po Fafika. Może mi się uda Fafikiem go jakoś wepchnąć tam.
Dobra, to teraz fafikiem.
Chodź tu!
Ja myślę, że on nie przeskoczy.
Chodź tu! Pimpek! Do nogi! Nazwałem miśka Pimpkiem. Tak samo jak mojego pieska, żeby mi się nie myliło. Więc jak będę wołał Pimpek.
Ja wiem, twoja pamięć jest słaba. Ej, jest mały problem.
Jaki jest problem?
Bo samochód się pali.
Czemu się pali samochód?
No właśnie nie, no ten w garażu.
Który się pali? <laughs> Czemu się pali nasz samochód?
Nie wiem, on się już palił, jak przyszedłem.
On się nie pali, co ty masz jakieś zwidy w ogóle?
Pali się!
Jest tak czekoladowo, że...
Niedźwiedziu! O! Moja kosiarka jest mocniej... Nie jest mocniejsza! Powiem ci tak, niedźwiedź chce...
A ja znalazłem w ogóle motyw taki.
<gasps> Czy?
Znalazłem benzynę. Może jak go podpalimy, to on...
Nie, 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 to tak nie działa!
Jak go podpalimy, to może wiesz, naturalny instynkt się odpali, będzie chciał wbiec do wody w końcu. No, ty go próbujesz kosiarką przejechać, ja nie wiem, czy ty masz lepszy pomysł.
Nie, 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 to nie jest próba.
<laughs>
No chodź tu!
Misia! No misio, no! No weź go tam wepchnij. Misiek, debilu ty! Ja idę po benzynę, nie? Wkurwiłem się. A ty idź, Hasiek, idź po zapalniczkę. Ty podpalisz.
Czemu ja?
No bo jak coś, to będzie na ciebie.
A, okej. Brzmi sensownie.
Okej. A ty, ja, mydełko fa.
Ej, niedźwiedź! O, zjadłem mydło. Moment.
Co, na co on patrzy? Misiu, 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 chodź tu do mnie. Patrz co mam, kanister pełen benzyny, twój ulubiony. Wysokokaloryczny. Chodź, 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 nie wstydź się.
Ja nie wiem, czy mi się lubią takie rzeczy.
Zaraz zobaczymy, czy lubią. Dawaj, podlałem go. Chyba. Lej tą kolę, podpal to. O!
Ej, nie ma tu benzyny.
Podpaliłeś to? Jak nie ma benzyny? A co to ja niby wylałem?
No nie ma.
To co jest w tym pojemniku niby? Co to było?
Nie wiem!
<laughs> No tu wszędzie benzyna le.
Ła! To masz świeczkę, to podpal ją.
A czemu?
Pyr, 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 pyr.
Aha, ty... Fafik, odpalaj, działa! Pośliznij!
Niedźwiedziu!
Jo, ślizgaj się! Czemu to nie działa?
Ja nie wiem, ten niedźwiedź jest jakiś...
<laughs> Mieliśmy go uczyć pływać, a my sramy. <laughs> On będzie... <laughs> Ten niedźwiedź będzie miał jakąś traumę do końca życia. <laughs> Jakieś dwa dzieciaki srają na nim.
Niedźwiedź, przewróć się! Niedźwiedź!
<laughs> Misiek, a może te parówki trzeba mu upiec najpierw? Może nie lubi surowych?
A ty byś lubił surowe?
A to zależy, jaki mam nastrój. Może czasem lubię na surowo sobie tak wpierdzielić parówę.
A.
Tak całą wkładam do buzi. Ej, ty widziałeś, że my mamy tu mikrofalówkę w ogóle?
Co?
Od kiedy takie
Ty, wrzućmy jajko tam.
Czekaj. No i co? Ty rzuciłeś jajko? No dobra.
Wrzuciłem jajko.
I co? Mam to A tu są przyciski! O kurde. O! 50... Co? Ile?
Musisz start nacisnąć.
A. Jaki masz pomysł?
Zalejemy dom.
Co? Jak chcesz zalać dom?
No, normalnie, bo jestem hydraulikiem. Od siedmiu boleści.
Ale jak, co to... Jak to ma nam pomóc?
No i wylewająca się woda.
Mieliśmy niedźwiedzia do tego. Wiem! Przez dom go musimy przecisnąć. O to chodzi. No nie czemu... No i zalałeś dom, no i pięknie. Chodź, bierzemy.
Najpierw mój pomysł. Twoje są słabe. Nie, nie, spokojnie, bo skoro nie możemy do basenu go wsadzić, to basen zrobimy w domu.
Chodź, Pimpek. Pimpoś. To ja mu wsadzę. <laughs> No Pimpek, chodź.
Nie, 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 to basen robimy w domu po prostu.
No Pimpek, kurwa, ty co, czekaj, bo nie otworzę te drzwi. Wepchaj go tam.
Otworzyłem drzwi.
Okej, trzymaj.
Trzymam.
Ale zablokowałeś go chyba na tym. Pimpek, tu jestem. O, widzisz, o!
Ała!
To musisz w drugą stronę otworzyć te drzwi, bo jak otwierasz do strony ulicy, to Pimpek się wstydzi.
Dobra, biegnę.
Biegnij.
Tylko że teraz niedźwiedź nie wejdzie tędy.
Co to za tsunami? Jak nie wejdzie tędy?
On jest upośledzony, musisz go...
Drzwiami garażowymi w takim razie.
Ty.
To jest plan.
Dobra, ja muszę zjeść coś, moment.
Pchaj go tu. Czekaj, muszę go Misiek, ale z tobą są problemy po prostu, nie? Normalnie zwalniam cię po tym.
No chodź, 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 chodź. No, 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 no. No chodź, no, chodź, no, no, chodź, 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 Kubuś.
Idę po paralizator. Zaraz mu przemówię do rozsądku.
Ła! O nie, zjadłem grochówkę!
Ała! On mnie dziabnął! O, prawie mnie coś przejechało. O! Misiek, no uspokój się! A, nie działa na niego ten paralizator! Matko, co się dzieje? Ja pierdzielę! Hasiek, musimy wytoczyć ciężkie działa.
Tak. Co to są ciężkie działa?
Musimy zamówić na daddy.com.pl dynamit i wsadzić mu w dupsko.
Znowu, to znowu będą słabe wyniki.
No cóż, to się w fotomontażu doda po prostu.
To nie lepiej pistolet na wodę?
I że co, że go oblewamy tylko?
Tak. Mua. Buziaczki. On mi daje buzi, on mnie lubi.
Faficzek. Kto cię lubi? Ej, a pamiętasz te takie...
Niedźwiedź.
A pamiętasz te takie łapki, co były? Takie do chwytania dziecka i innych przedmiotów?
Łapki starego?
Może da się chwycić tego? Wow, wow, wow!
Nie możesz go skrzywdzić.
Musi się zasnąć.
Będę bronił go.
Nie broń go. Zasłużył na to, co...
Wolność dla Bartka.
Miśka.
Wolność, ała! Dobra, wysadzaj go. Ała!
<laughs> No czekaj, bo zalałeś cały dom, szukam telefonu. Żeś zrobił gówno.
Taki Bartek jesteś kozak? To ja ci pokażę. Jest przed domem.
Szybko, szybko, szybko! Jest przed domem? A nie jest za daleko?
No, prawie.
Misiu, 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 misiu.
To rzucę mu!
O! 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 Uważaj, uważaj!
<laughs> Schowałem się!
<laughs> Misiu, misiu, misiu.
Tu. Chyba po.
Wow! A co ty zrobiłeś na ulicy?
Ale miazga!
Ej! Ej, mam pomysł! Jak z miśkiem nie wypaliło, to zróbmy rozpierdziel na ulicy. Rzucajmy dynamitem. Musimy zrobić na początek blokadę, żeby oni nie mogli jeździć kosiarami.
Uuu!
No, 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 dobrze, dobrze, dobrze. I teraz podpalimy to wszystko i wysadzimy w pis. W cholerę.
Ty patrz, tu jest auto pana prezesa!
<laughs> To było auto pana prezesa. O, a ty umarłeś.
Czy ja trafię do więzienia za to, że spowodowałem wypadek?
Prawdopodobnie tak.
Nie, nie mogę!
Ja bym ci...
Szarika, schowaj mnie!
Idź do szafy! Chowaj się w szafie na kolejny tydzień! Musimy cię przemycić tam. Trzymaj się w szafie.
Ale patrz, jeden problem z głowy. Pan prezes.
Tak, ty. <laughs>
Pan prezes z głowy koniom lżej. Znaczy dzieciom lżej.
O matko, ale mnie czeka sprzątania.
Do szafy, do szafy. O, tablet leży.
O ja pierdzielę. Hadesiak, coś ty narobił.
To nie ja.
<laughs>